Witajcie w kolejnym odcinku Kaffe Info. Dzisiaj będzie o robuście i arabice, czyli dwóch najpopularniejszych gatunkach kawy. Występują tak naprawdę cztery gatunki kawy. Mamy arabikę, robustę, liberykę i modyfikację tej liberyki, czyli mutacje genne. Najczęściej uprawianą kawą jest arabika. Jest jej od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent wśród całej ilości uprawianych kaw. Reszta to robusta i w drobnym stopniu liberyka. I jakie są różnice? Robusta ma dużo więcej kofeiny, ale powiem Wam szczerze, kiedyś piłem samą czystą robustę. I nie zapomnę tego smaku do końca życia, jest ona ohydna sama. Ale bardzo przydaje się w mieszankach arabiko-robustowych, ponieważ jest to idealna mieszanka do espresso, czyli kawy z ekspresu, ponieważ nadaje moc tej kawie, a dodatkowo robusta powoduje, że mamy więcej kremy w tym espresso, więc dodatkowo powiedzmy podnosi nam walory espresso. Stuprocentową arabikę stosuje się na przykład w metodach przelewowych. Jeżeli chodzi o uprawę, to robustę uprawia się do dziewięciu. Jeżeli chodzi o uprawę, robustę uprawia się do dziewięciu. Robustę, jeżeli chodzi o uprawę, robustę uprawiamy do pułapu dziewięćset metrów nad poziomem morza, ponieważ wyżej uprawa kawy jest skomplikowana i no, nie opłaca się uprawiać kawy, która jest mniej szlachetna, tylko i wyłącznie arabikę. Ją uprawia się aż do dwa i pół tysiąca metrów nad poziomem morza. Im wyżej, tym kawa zawiera więcej, tu mówimy o arabice, więcej tych związków, ponieważ dłużej trwa jej rozwój, jako że temperatury są niższe i tak dalej. Kawa wolniej dojrzewa, więc ma więcej czasu, żeby te wszystkie związki eksplodowały w tej kawie i były w większej ilości skondensowane. No i właśnie dlatego, powiedzmy, Jamaica Blue Mountain jest taką kawą szlachetną, taką drogą i podobno dobrą, nie piłem jej, ponieważ rośnie bardzo wysoko na Jamajce. No co innego kopi luwak, ale to jest temat na inny odcinek. Co do robuki... <laughs> Robuki. Zwróćcie uwagę, jak kupujecie kawę, co tak właściwie kupujecie. Często na kawach najtańszych nie ma informacji, czy to jest robuka, czy arabista. Często na tych najtańszych kawach nie ma informacji, czy jest to arabika, czy robusta. I często jest to, i często używa się głównie robusty, ponieważ jest ona tańsza, no ale gorsza w smaku. I to na tyle w dzisiejszym Kafe Info. Ja jak zwykle proszę Was o subskrypcję i komentarze, a jeżeli podobało Wam się, udostępnijcie to znajomym. Będę Wam naprawdę bardzo wdzięczny. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Woo! Mamy to!